Bierzemy do rąk nasz modlitewnik grunwaldzki. Przepraszam. Niech stąpi Duch Twój. Dzisiaj śpiewamy kolejną pieśń nową. Ożywiający Duchu, dodatek strona dwadzieścia osiem. Ożywiający Duchu Święty, niepojęty miłości Boże, z dwóch pochodzący, z Ojca tchnięty, z Syna wzięty, dobroci morze. Jedna tchnienia przyczyna, bóstwo, bóstwo Ojca i Syna, niezmierne kochanie w boskim oceanie. Ojciec, Syn jedno, niech się duch nie rodzi, lecz obu pochodzi, bo jedno źródło. Święty, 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 Duch nad obłoki, co świat stwarza, żywi, uczy proroki. Ten rozsypał naród na znak ciężkiej kary, dziś w różnych językach zgromadził do wiary przez swych apostołów.
Bóg zapłać, trudna, przepiękna pieśń cerkiewna. Drugą zwrotkę bym zaśpiewał, ale musiałaby być rozpisana linia melodyczna. Teraz przywołuję Ducha Świętego, prosząc o pomoc. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, aby odważnie niósł je całemu światu. Tobie, Panie, oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie. Nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Proszę, usiądźcie sobie wygodnie na swoich miejscach. Idziemy dalej w nasze rozważanie. Dzisiaj będzie kazanie dwadzieścia minut, bo się gdzieś tak bardzo słabo czuję. Kończę to, co Pan Jezus wczoraj powiedział o jakości grzechu nieczystego. Żadne przykazanie nie jest tak mocno obwarowane w tej materii. Jeśli o jakość grzechu, bo rozróżnia się lekkie, ciężkie. W przykazaniu, moi drodzy, szóstym Bóg to stawia precyzyjnie, nie ma żadnej przelewki. Grzech nieczystości jest w swej naturze tak sprzeczny doskonałej i czystej naturze Boga, że odrywa duszę niezależnie od tego, czy jest popełniony w myślach, w słowach czy czynach. W każdej swojej postaci zabija łaskę uświęcającą. W każdej swojej postaci zabiera, zabija łaskę uświęcającą, a więc jest grzechem ciężkim.
Dzieci, jakie to są dramaty przy prowadzeniu w konfesjonale, gdzie grzech samogwałtu, kawał brzydki ksiądz i lekki, nic nie było, to musisz. Dzieci, jak my są teraz formowani. I druga skrajność. Jedna, może nie nasza rycerka, ale baba, poszła do spowiedzi. Ostatnio się spowiadała u księdza, że nie była na Triduum, ale była na zmartwychwstaniu. Była na tajnym zmartwychwstaniu, nie? Więc usłyszała, zgrzeszyłaś ciężko, żeś była na zmartwychwstaniu, bo nie wolno, bo są takie diecezje jak Kambodża, więc tam jest tak. A ksiądz, który to odprawiał nielegalnie, on też zgrzeszył ciężko. Żebyście wiedzieli, gdzie są grzechy ciężkie. Jak odmawiasz, odprawiasz mszę świętą, to jest grzech ciężki, a jak robisz samogwałt, brzydkie kawały odpowiadasz, oglądasz porno, to masz rozrywkę. I ksiądz głaszcze dziecko drogie, to jest potrzeba natury. Daję takie dwa skrajne przykłady, żebyście wiedzieli, do czego doszło. Ale musiano tak Kościół rozstroić, bo inaczej byście nie zrozumieli jutrzejszego kazania. Że już nie ma nic. I teraz można nam wszystko wmówić. Więc w swej każdej postaci grzech nieczysty zabija łaskę uświęcającą w duszy, a więc jest grzechem ciężkim. Żeby być dla was wspaniałomyślni, kapłani, rozwodnikom, to już dawno w Polsce dawali zgodę na komunię świętą, na pogrzeb, na ślub dziecka, żebyś, no drogi rozwodniku, czuł się komfortowo i żeby ci było dobrze tego dnia. I to wmawiają ludziom, że tak Kościół uczy. Dzieci, jest to jasno postawione. Każdy konkubinat jest grzechem nieczystym, rozumiecie? W każdej swej postaci grzech, grzech nieczysty, grzech nieczysty zabija łaskę uświęcającą w duszy, a więc jest to jest grzechem ciężkim. Dlatego szatan tak zapalczywie rozwija swoje sidła w tej sferze, bo w żadnej innej z taką łatwością nie odbiera mi dusz.
Ta branża jest, moi drodzy, dzisiaj nazwana przemysłem. Przemysł pornograficzny zajmuje dziewięćdziesiąt pięć procent łącz internetowych. Gazety, sklepy, to, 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 to jest naj, ogromny kapitał. Mówią, że przerasta petrochemię w zysku. Czyli przemysł ropno-przetwórczy. Rozwijając bowiem świat zmysłów, rozwija w człowieku słabość cielesną. Ten mechanizm jest zawsze przewrotny. Tak jak wam mówię, nie ma żadnego filmu, który by nie rozwijał w nas zmysłowości związanej z szóstym przykazaniem. Nie ma żadnej reklamy, która, która by nie była w oficjalnym prezentacji oparta na zmysłowości. A gdzie przekazy podprogowe i podświadome? Więc Bóg mu jasno to mówi. Rozwijając szatan bowiem świat zmysłów, rozwija w człowieku słabość cielesną. Mówiąc językiem ekonomicznym, człowiek osiąga nadprodukcję. Przekracza to w normalnym układzie, moi drodzy, system natury. I robią wszystko, żeby to rozwijać i pogłębiać. Szatan ani jednej godziny nie śpi. Potrzeba bowiem siły i męstwa do zwalczania tych pokus, dyscypliny i karności i nierozluźniania i lenistwa. Nie ukrywam, od pewnego czasu, jak ktoś mnie prosi o pomoc, to mówię z góry od razu. Pamiętać, pierwszy raz powiedziałem, jak chłopom doradziłem, żeby nie przeklinali na budowach i tak dalej. Mam przykład kilkunastu robotników na budowie w Berlinie, dzieci. Ofiary ich składają i za każde przekleństwo zdrowaś Mario. Szybko się skończyły przekleństwa.
Kląłeś. Ile razy było na dzień? trzydzieści. No to po tej spowiedzi codziennie tyle, ile przekleństw. Tyle zdrowaś Mario. Nie jeden musiał parę różańców odmawiać. I to masz pokutę. W grzechu nieczystym, samogwałcie mam ci pomóc, czy rozgrzeszenia? Rozgrzeszenia, no to pyk, pyk. Niech mi ksiądz pomoże. Po każdym grzechu nieczystym droga krzyżowa. Od ad statim. Nie na klęczkę. Na pole idziesz, po lesie chodzisz. Jak nie pójdzie po, nie po, po miesiącu, nie, po, nie pomoże, szukasz kościoła, szukasz drogi krzyżowej konsekrowanej. Bo tam diabeł się najbardziej boi. Dzieci ogromne pomoce. Dyscyplina i karność. Masz problemy, trzeba wyłączyć telewizor. Usunąć strony internetowe. No nie ma wyjścia. Jak ty chcesz pomóc? Więc Pan Jezus wyjaśnia bardzo prosto. By później to pokonać, to, to co szatan w nas zbudował w, w ramach tego przykazania, potrzeba siły i męstwa do zwalczania tych pokus, dyscypliny i karności, a nie rozluźniania i lenistwa. Mnie Pan Bóg wziął tak za karby, chcesz, chcesz kleryków w seminarium, no to dziecko drogie, to, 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 tamto, pyk, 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 pyk. Tam właśnie przez próżnowanie i zniewieściałe serce wchodzi nieczystość. O wiele więcej problemów z czystością mają chłopcy niż dziewczęta. Samogwałtów dużo więcej u chłopaków niż u dziewcząt. Dlaczego? Bo mamusie wychowują chłopów. Porobiły z tego baby, babiniec i to ciele marfiane jest tak rozgrzane, że po prostu to, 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 nie ma szans. Jakby go ojciec trzymał, pociągnął równo, to by, to by trybiło to. Pan Bóg tu mówi jasno. Zniewieść, tam właśnie przez próżnowanie, rozluźnienie i lenistwo, zniewieściałe serce wchodzi nieczystość. Mama synkowi wszystko robi. Od małości majtki pierze, skarpetki gotowe. No to dziś przecież on to jest taki laluś, że on równo grzeje od rana do wieczora.
Zachowanie wierności wymaga męstwa. To, kochane panie, no wy męstwa nie nauczy syna, to nie ma szans. Zrobicie z, z syna tyle, co ze mną zrobiła mama. Rozkochała w swoim sercu, w swoim krzyżach błędne, no co z tego? Pan Bóg dopiero mówi, ja, do, ja dopiero z ciebie zrobię chłopa. Mama mnie zrobiła babińcem. Ja, ja się nie mówię, nie nadaję, ja się nadaję na pustelnika, tak, rewelacyjnie, ale nie do rządzenia. Byłem zdominowany przez mamę, bo ona miała ogromny krzyż. Dźwigała ogromne krzyże, gdyby mnie ja, mama by tego krzyża nie uniosła. No więc był taki synek zniewieściały. Kiedyś poczytacie orędzie, to zobaczycie, jak Bóg kształtuje mnie, żebym potrafił stworzyć seminarium, gdzie będzie męskość, siła, dyscyplina i karność. Ja w życiu nigdy tak mocno nie mówiłem z kazania dzisiaj rano. Dla mnie nie do pojęcia. To jak, jak to może nie funkcjonować? Robisz tu, a tam nie robisz. A tu jak? Jesteś chłopem czy babą? Jak tej dyscypliny nie ma u, u mężczyzny, to się wszystko później wali. I później takiego zniewieściałego chłopczyka ubiorą w sutannę. No jemu tylko przyrodzenie rośnie i głupota, nic więcej. Jak wyjdzie z seminarium, to to jest gorszy niż młody jelonek. Tam właśnie, przez próżnowanie, chłop musi ciężko pracować. Musi mieć zajęcie. Jak to może dorastający młodzieniec nie mieć zajęcia? Więc próżnowanie wśród chłopaków jest no, niekończące się. Przez próżnowanie i zniewieściałe serce wchodzi nieczystość. Zachowanie wierności zawsze wymaga męstwa. Jest to wierność wobec króla, któremu warto okazać gorące serce. Tak bowiem serce gorące i miłujące i zdolne do wierności, a tylko bowiem serce gorące i miłujące zdolne jest do wierności. A królowi winni jesteśmy wierność aż do śmierci.
Oddajcie mu więc swoje ciała i wolę, aby mógł was stworzyć niezwyciężoną armię. Zaczynają się powoli kapłani budzić, proszę o spotkanie. Dzieci, ja już jestem przygotowany. Pierwsze pytanie, bo, bo, bo no chcieliby ratować. Coś czytał, nic. Maria Walter, nie, to, coś ci przygotował, bo, bo, to, to, bo wszyscy są chętni doradzać, rozumiecie? Mają rozwiązania, ale chcą siedzieć w fotelach i mieć włączony telewizor. Drugi punkt. Dostanie od razu każdy kapłan przyjrza orędzia o czystości i ślub czystości po, po, ponawiasz prze, przede mną. Poczytasz i robisz to, co chce Pan Jezus. I, i każe mu przerobić szóste przykazanie. No bo jak ty chcesz iść na bitwę z królem, jak ty nie zachowujesz czystości? Dzieci, ja się już przygotowuję na przyjęcie kapłanów, innych rzeczy, no bo tak, elegancko, budzą się, no ale co z budzenia? Jak on dalej chce kawę pić i mieć telewizor włączony. No i, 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 i że ktoś to zrobi. Pierwsze lektury, które go przygotowują, przygotują do zrozumienia bitwy, a drugie ślub czystości. Nie ten tam w katedrze, kiedy był młodym klerykiem. Co, co, co to? Ten, co nas pościgał Bóg w zeszłym roku. Ten ślub czystości prowadzić. Wedle tych wytycznych. Także jak do mnie księży przysyłacie, to mu dajcie pierwsze lektury, co go czeka. Bo ja nie będę wysłuchiwał przemyśleń wiatrowych. Bo to wszystko są wiatrowe przemyślenia. No jest myśl, ale kto, kto to zrobi? No najpierw ty to musisz unieść, żeby ściągnąć łaskę Pana Boga. Oni mają wszyscy plany, ale mocy kapłańskiej nie mają. No i co mi z takich myślicieli? Nie przysyłajcie mi takich. Nimi się nie doorać, to jest za miękki pług. A tu w górach są jeszcze kamienie. To musi być specjalna, mój specjalny lemierz. Pan Władził mi dał sześciotonowy pług i co? Na moich polach się jedna tarcza złamała. Okrągła. No, na jego lata i nic, na moim poszła. Dzieci, Bóg chce nas wyhartować do tej bitwy. Żąda męstwa i wytrwałości, a to jest ogromne hartowanie.
I jasno mówi, a królowi jesteście winni wierność aż do śmierci. Oddajcie mu się więc, oddajcie mu swoje ciała i wolę, aby mógł z was stworzyć armię niezwyciężoną. Trzeci punkt. Każdy kapłan wchodzi do żertw. Bo trzeba Bogu oddać swoje ciało i swoją wolę. Rozumiecie? Bo bez tego nic nie ruszysz. To są trzy punkty. Jeśli ktoś chce iść z nami, musi to w to wejść. Bo Bóg jasno powiedział, kto nie przeszedł ślubu czystości, czy nie uczy się wierności, dalej już ze mną nie pójdzie, nie uniesie tego. Nie zrozumie. Zostało około trzech tysięcy ludzi, którzy to podjęli. I musimy się trzymać krótko, pilnować, walczyć, karność, dyscyplina. To, czego od was pragnę, to całkowita czystość. Dał dziesięć przykazań Pan Bóg, a później przyszedł do kazania o czystości. I mówi jasno, tego, czego od was pragnę, to całkowita czystość. I na takim rycerzu, na takim żołnierzu Bóg może budować swoje wielkie zwycięstwo. I ty wytrwasz wtedy w boju. Postawicie na prawym skrzydle, król będzie wykonywał manewry, ty ani się na centymetr nie ruszysz. Inni będą robili, co chcieli, ty będąc wierny królowi, stoisz na prawej stronie i tam jest twoje, twoje stanowisko. I zachowasz wierność. Każdy inny ruch, bo tak inni robią, bo ten taki film oglądał, ten taki ciuch kupił, spowoduje, że ty się w ogóle nie nadajesz na taką bitwę. Więc Bóg stawia jasno, tego, czego od was pragnę, to całkowita czystość. Wystąpię z prośbą do Pana Boga, już go proszę, żeby dał znak, na którą tegoroczną uroczystość chcę, abym was przygotował pozostałych do ślubu czystości. Kto myśli już o tym, to to czym prędzej kupuje broszurkę o, ktoś nie ma tutaj o czystości, bo jej nie mam, żeby pokazał. To nie jest gruba broszureczka. Sakrament małżeństwa nie mam tutaj. Jest tam gdzieś? Nie ma. I przegląda kilkanaście konferencji i bierze się do bitwy. Proszę, pan Rysiu niech poda.
Moi drodzy, to jest taka broszurka. Orędzia o czystości. Pan Bóg je wszystkie zaczął dyktować wtedy, kiedy, moi drodzy, rozpocząłem. On je dyktował we wrześniu, bo to było na dwa serca. Do samego końca wszystko dyktował. Tych konferencji, moi drodzy, jest piętnaście. W aneksie są podane jeszcze parę konferencji, rozważań na temat, moi drodzy, czystości. Więc przypominam, ta książeczka, kto myśli o iściu dalej na bitwę, musi ją przegryć i uroczyście złożyć Bogu ślub czystości. Panie Rysiu, proszę podać, Bóg zapłać. Tego, czego żądam od was, to całkowita czystość, która w imię Boga odrzuca wszystko, co prowadzi do nieczystości. Nie mogę opisać rozkoszy, jak patrzę na duszę, która z miłości do mnie zachowuje czystość i walczą o nią ze wszystkich sił, aby udowodnić mi wierność. Czystość jest bowiem dowodem miłości. Tośmy przerabiali i przypominam, na dwa serca, koniec września tamtego roku, ponad trzy tysiące ludzi przystąpiło do tego. Tu było półtora tysiąca, a ponad półtora tysiąca było zapisanych na odległość. Amen. Siły mi wróciły, było troszkę dłużej. Wielki Bóg zapłać.